Cześć, witajcie. Dzisiaj do przetestowania mamy tutaj taki krem w Kauflandzie po dziewięćdziesiąt dziewięć centów, a firmy Agreta. Weźmiemy sobie pikantny. Położymy na chlebek i zobaczymy, co z tego będzie. Podobno bardzo dobry. Mamy też tutaj inne, dla dzieci nawet, ale dziś weźmiemy ten pikantny i spróbujemy. Widzimy się na teście. Pach, pachnie to mocno paprykowo. Lekko takim pasztecikiem, bardziej takim kremowym, kremem z papryki czy coś takiego. Nie wiem, dobra, smaruję. Zobaczę, jak w smaku. Dobra, już mam rozsmarowane na dwie bułeczki. Może na dużo to nie starczy, taki krem. Może z pięć kanapek, ale też cena nie była wysoka, euro. Próbuję. Bardzo dobre. Bardzo dobre i ktoś to jadł, to już na pewno mi potwierdzi w komentarzu. Dużo lepszy niż pasztet. Kremowe, takie delikatne. Od razu rozpływa się w, w ustach. Miało być pikantnie, jest pikantnie. Powiem Wam jedno, jutro jadę do Kauflanda i kupuję każdy smak, bo jeśli to jest, reszta jest tak samo dobra jak to, to naprawdę się opłaca. I nie przesadzam, możecie się wypowiedzieć w komentarzach, ktoś to jadł, że naprawdę to jest dużo lepsze niż pasztet, nawet taki dobry. Jutro jadę po inne smaki. No nic, trzymajcie się, do następnego, cześć.